Przyjeżdżamy, 22:02 albo 3, a Misiulek siedzi. Kucamy, Misiulek do nas musi przyjść. Misia, szybciutko chodź. <laughs> Szybciutko chodź. Szybciutko chodź. Ojejciu. Nasz miauczulek mały tu jest. Cześć, kochaniutki. Cześć, kochaniutki. Ojejciu. No, przyszedłem do ciebie. Przyjechałem do ciebie. Kochaniutki mój. Mój misiulku kochany, no. Tak. Do misiulka przyjechaliśmy. Do misiulka przyjechaliśmy. Kochanego, no. No tak. Pazurki pokażę? Nie. Jak mruczy, ojejciu. Szybko tu chodź. Szybko tu chodź. Moja główeczko piękna. O, misiulek jak się popisuje, kochany. Ojejciu, jak się popisuje, jak, patrzcie. Jak buźkę sobie obciera. Kochaniuśki, no. Chodź tu buźkę sobie powycieraj jeszcze. Poobcieraj. Nasz malutki misiaczko. <laughs> Co? Co on tu ma? Znowu mu się jakieś robią ślady. Teraz tak pod lampą to widać lepiej. Za dnia tak nie widać tego. Malusieńki. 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 No, kochaniutki misiek. Co on tu ma? Przy miseczce. Jedzonko jadł jakieś? Jadł jakieś? <laughs> Misiuniu mój piękny. Jedzonko miał? Tak? Jedzonko maluteńki. Jakieś tam ma. Coś tam mu nałożymy jeszcze. Tak? Ojejciu, ojejciu. Ale się cieszy. Ale się malutki cieszy cały. Calutki jak się cieszy. Jedzenie dla calutkiego tak powstaje. A on? Ojejciu, malusieńki, jak cały aż. Ojejciu, jak kochany będzie jadł. Ale się cieszył. Tak długo to jeszcze nigdy nie miauczał. Patrzcie, jak woła. Malusieńki. Misiu. Misiu. Misiulku. Mój na ich, ojejciu, jak ja go kocham. Jak on woła słodko. <laughs> Z główki jak uderza mocno. Się domaga, mówi, dawaj mi tu jedzenia. Dawaj mi tu jedzenie, szybciutko. No. Kochaniutki jest słodkim kotusiem. Tak się domaga, że zaraz nie wiem, co będzie robił. Poczekamy jeszcze chwilkę, bo to fajnie.
Patrzcie, patrzcie, z główki mnie <laughs> z główki mnie ten przepycha. Coraz mocniej. Coraz mocniej nasz kotuś kochany. No już jedzonko będzie dostało. No już dostaje, <laughs> już dostaje. Kochaniutki kolacyjkę, no. Ojejciu, jak się cieszy, misiulek kochany, patrzcie. Patrzcie, jak się cieszy, że jedzonko będzie dostawał. Ojejciu, kochaniutki, jak się cieszy. Jak się cieszy, jak mnie z główki potrąca. Proszę bardzo. Co tu misiulek ma? Czy to blizna? Trzeba to szybko zobaczyć. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Tutaj. Pokaż się, misiaczku, co ty tu masz na tej główce? Pokaż, kochaniutki. Strupki całe. Misiulek cały w strupkach, podrapany cały. Ale się cieszył, widzieliście? Niesamowicie. No tak, to się cieszył, to się chyba nie spodziewał, że przyjadę. Kochaniutki dostał kolacyjkę pewnie. Jedną, whiskasika dostał na kolacyjkę, zjadł. Pewnie chciałby więcej. I tak sobie czekał. Patrzcie, co misiulek je. A ma naprawdę dobre jedzonko. Kochaniutki, no. Naprawdę ma dobre jedzonko, kochany. Także misiulek kolacyjkę sobie je. Jak najbardziej. Calutki właśnie dostał kolację od pani. Mięsko chyba smażone tutaj z obiadu. Spójrzmy. O, no, malutki, no. Pokaż, jak jesz. Patrzcie. On właśnie to <laughs> mięsko porywa. No to chyba mu smakuje bardziej, najbardziej. No to fajnie. Misiulek to tutaj ma teraz bufet. Kolacyjka pełną gębą. Myślę, że możemy go zostawić. Chciałem poczekać, aż zje, ale on to będzie jadł i jadł. Mięsko dostał, kochany, to teraz będzie jadł i jadł. Kochaniutki, ale ma kolację. Ale grzecznie zjada. Kawałek po kawałku. Sprawdza, mówi, o, zjadłem. Rozejrzy się, jeszcze raz się upewni. I zaraz do miseczki wraca. Patrzy się na nią. I dalej do miseczki wraca. Bardzo mu smakowało to, co mu pani dała. Pani mu dała bezpośrednio do pyszczka i od razu wziął od niej i zaczął jeść. Fajnie. Dostał kochaniutkie mięsko, a to tutaj co? Kurde, tyle ty masz śladów po tych pazurach, że masakra. Najważniejsze, żebyś kleszczyków nie miał. Misiulek je kolację.
Misiulku, patrz, on tak się zastanawia ciągle. I ciągle je. Nie przestaje jeść.